Jakie zmiany idą w Twoje życie? Zobaczymy, czy ten rozkład jest Twój. W jakich Ty jesteś dzisiaj energiach. Pomyśl tylko o sobie. Twoje energie dzisiaj. <laughs> Tutaj Ty starasz się być sama po sobie. Ty, możliwo, nie otwierasz się dla koleżanek, dla kolegów. Ty w energiach takich jesteś, że takich trochę negatywnych, możliwo chciałabyś pokłócić się albo pokłóciła się i dlatego zamknęła się, tak? Albo żeby nie pokłócić się, to ty po prostu tak jakoś odeszłaś i samo po sobie. Po prostu chcesz pomyśleć. Myślisz o mężczyźnie i sama po sobie, albo po prostu w energiach takich męskich trochę. Tutaj szybciej to, że ty jesteś w męskich energiach. Ty idziesz zarabiać pieniędzy, ty idziesz w energiach takich finansowych, ty zaczynasz tak jakby walczyć o to, żeby finansowo być niezależną kobietą, ale ty idziesz w męskich energiach, że ty po prostu, jeżeli tobie trzeba, to ty idziesz, bo ja potrzebuję i próbujesz tam, tam, tam i taka charakterna jesteś, żeby jak iść, no to iść, nie ma co bać się, chociaż możliwo strach gdzieś masz, ale ty rozumiesz, że trzeba działać, żeby zmienić swoje życie. Jakie zmiany do ciebie idą? Ty musisz po prostu raz i zacząć działać. No to ty wchodzisz w męskie energii w takich sytuacjach. Bo w większości tak jakby zarabianie pieniędzy to idzie w męskich energiach, dlatego tak jest. Bo kobieta też niezależna, wszystko, ale u ciebie tak więcej, ty taka charakterna, uparta, emocjonalna, ale chowasz swoje emocje i tak mówisz, nie, ja sama to wszystko, ja sama wszystko to zrobię. Oto u ciebie tak, to zrobię sama, to zarobię sama, wszystko sama. O ty teraz w takich energiach. Dobra, jakie zmiany do Ciebie idą? Jakie zmiany do Ciebie idą? Tutaj powiem tak, że możliwe ty o nich nie wiesz, o tych zmianach, albo ty intuitywnie już czujesz, ale jeszcze nie wiesz, co ma się zmienić. Z jednej strony ty chcesz działać, z drugiej strony ty nie chcesz, żeby o tobie coś mówili i ty już jakoby wiesz, co zrobić, coś, żeby to iść dalej, ale w ten czas ty rozumiesz, że będą ludzie gadać.
I ty stoisz, taki wybór masz, tak, że z jednej strony ty rozumiesz, że gdzie na ciebie czeka, że gdzie ty będziesz chciała tak jakby mieć tu drogę, jakby ty już wiesz, gdzie iść, tylko po prostu nie możesz zrobić krok. Ty chcesz iść w nowe. I ty już tak jakby kierunek wybrała, bo po tej karcie tak jakby kierunek jest w nowe, gdzie ci będzie po prostu dobrze, spokojnie i dla ciebie to będzie takie, możliwe jest jakiś stres, strach w to iść, ale z jednej strony ty rozumiesz, że trzeba powoli, ty będziesz iść powoli, to nie idzie tak, że w te nowe, żeby wejść z głową i szybko, nie. Ty w swoje nowe idziesz powoli. Ty już jakby kierunek wybrała. Możliwe to, że ty nikomu o tym kierunku nie mówisz. От якось tak to szybciej to, że to tak tutaj opowiada się, że ty nikomu nie mówisz o swoich planach, ale dobrze już wiesz, gdzie iść i jak iść. I ty powoli idziesz do swojego planu, można powiedzieć. Dobra, jakie zmiany na ciebie czekają? Tutaj dla Ciebie przygotowane naprawdę całe zmiany. Możliwe to jeszcze trzeba będzie poczekać, nie tak szybko, ale do Ciebie idą jakieś finanse, na które Ty czekasz. Możliwe, że ty, ja mówię, że Ty idziesz w energię finansową i tak tutaj tak pokazuje się, że Ty na jakąś finansowo takie pieniędzy lub jakieś, możliwe, nieruchomość, jakąś na coś Ty czekasz takie, że ma być większe. I tutaj trzeba będzie poczekać, ale Ty do tego idziesz i tak jakby plany mają realizować się. No ty znowuż sama po sobie i ty masz strach to, że ty możliwo zostaniesz sama. Tutaj wygląda tak, że gdzieś od czegoś, od kogoś ty musisz jakby zrobić wybór i odejść możliwo i wejść w swoją energię, gdzie nie ma strachu i iść, ale tak jak ty czujesz się, że ty jesteś sama, ty trochę możliwo boisz się iść w to nowe, od jakoś tak. Dobra, co dalej? Ale tu wygląda na to, że wszechświat tobie już przygotował to wszystko i tu powoli cię wprowadzają coś nowe. Zmiany u ciebie zaczęły się od tej sytuacji, gdzie ty przeżyłeś bardzo duży ból, gdzie cię skrzywdzili i możliwe ty o tym też nie mówisz aż tak, ale od tego czasu zaczęło się ten ból, od tego czasu zaczęło się jakoby na nowo iść i zmiany iść w twoim życiu.
Powiem tak, możliwe ty odeszłaś i troszeczkę w tym wszystkim, kto cię zranił, możliwo gdzieś tam popełnił błąd i on o tym bardzo rozumie. I z ciężkim sercem ty możliwo odchodzisz, chcesz odejść. I jakby to ciężko powiedzieć, że tak musi być. Możliwe ty teraz ograniczasz siebie i ty mówisz, że tobie taki krok, został krok zrobić, żeby wejść w swoje to kierunek, który ty planujesz. Chociaż ty teraz planujesz w finanse iść. O, temu tutaj wygląda na to, że ty idziesz w nowe, ale jeszcze ty nie jesteś tak gotowy, żeby, bo ty boisz się, ty jakoś tak jeszcze od przyszłości nie możesz odejść, dlatego że ty wspominasz, jak było, co było i ten krok boisz się iść. Ty idziesz, no w tenże czas ty stoisz tak jakby na miejscu. Coś cię trzyma, ty tak jakby przeszłość twoja trzyma, ty nie możesz jeszcze odejść od przeszłości. Ty cię zraniły, chociaż możesz zrozumieć, że partner możliwo albo jakaś sytuacja, która spowodowała to, gdzieś coś wyszło tak, że on sam możliwo teraz i żałuje, ale jednak ty chcesz odejść. I tutaj wygląda na to, że tobie w myślach te takie kręcenia, że o przyszłości. Ale tak naprawdę ta męczy się. Ty jeszcze tak jakby nie odeszłaś od tego, bo to naprawdę była miłość. Szczera miłość, gdzie ty naprawdę kochałaś i ty poczuła ten ból i ty rozumiesz, że przez to, że ktoś cię zranił, ty rozumiesz, że to już koniec, że zmiany idą do ciebie i ty musisz po prostu iść do przodu, chcesz, ty tego nie chcesz, bo powrotu tak jakby nie masz. Ty rozumiesz, że ten powrót to będzie to same męczenie i tobie jeszcze to w środku męczy. Ty nie możesz jeszcze odejść. Powiem tak, tutaj możliwe cię wpuszczają nowe życie i te zmiany idą. Możliwo jeszcze cię tak jakby gdzieś kręcą, możliwo nie tam, gdzie trzeba. Musisz trochę uważać, gdzie ty idziesz, bo z rozumem, z takim, tak jakby z mądrością podchodzić do twoich kroków. Bardzo dobrze idziesz w swoje nowe. Jeszcze dla ciebie to takie nie wiadomo gdzie, co i jak. I dla ciebie naprawdę to jest taka sytuacja, gdzie ty czasami po prostu siedzisz na jednym miejscu, ty nie wiesz co dalej, po prostu. Z jednej strony ty rozumiesz, że musisz odejść i musisz zmienić swoje życie, ale ten krok ty nie możesz zrobić. I dla ciebie to taka po prostu, ty czekasz, prosto czekasz, co będzie, to będzie. A co będzie tak naprawdę? A co będzie?
Do Ciebie idzie szczęście, idzie miłość. Idzie miłość i to będzie niespodziewane. Ty po prostu nie oczekujesz, że to coś będzie i to będzie rozwijać się bardzo szybko. Ktoś będzie, mężczyzna, będzie, że on cię po prostu, możliwe ty go już znasz, no on nie będzie chciał cię oddawać. Tutaj jest szczera miłość, szybciej to, że możliwe gdzieś ty już znasz o tym. Tutaj możliwe też mężczyzna, szybciej, no myślę, że ty znasz, dlatego że mężczyzna taki smutek ma i on zazdrosny o to i on chce możliwe tak jakby pokazać, że ja mam do ciebie uczucia, że wy gdzieś możliwe nie razem jesteście. Ale tutaj zmiany idą. Ja powiem tak, mężczyzna sam walczy sam ze sobą, nabiera się teraz mądrości, nabiera się, jak do ciebie lepiej podejść. Ty myślisz, że ty jego znasz. Jak nie znasz, to na pewno już poznasz to gdzieś w najbliższym czasie, bo to taka niespodziewanie będzie miłość taka prosto, spadnie po prostu na głowę. I bardzo mądra osoba będzie, możliwe, może albo zazdrosny, albo lubi kłócić się. Też coś takie jest. I on zmieni to w twoje życie. On tak jakby pomoże tobie zmienić twoje życie. Bardzo, bardzo taki przyciągający. Mężczyzna. No to będzie nowy początek, tylko znienacka. Po prostu. On przyjedzie do ciebie. On po prostu rozumie, że ty jedna na milion. Nie ma takiej kobiety jak ty. On nikogo nie chce. On rozumie, że ty dla niego jesteś twoja gwiazdeczka. Temu ty jesteś takim marzeniem go. I możliwe na odległość będziecie kontakt, możliwe przez internet, możliwe to powiem, że może poznać cię przez internet, bo ta karta też taka, że on cię zobaczy w internecie, możliwe ogląda cię w internecie, albo takie, że piszesz w internecie, też to można. I to znajomstwo przez internet. Temu tutaj, no na pewno, no i będziesz tak jakby możliwe też poznasz go przez internet, spotkania będzie gdzieś tam, możecie wyjść. Powoli, powoli ty wejdziesz w swoją energię taką, którą ty chcesz. Niezależnej kobiety, którą będzie kochać. A kto będzie kochać? Paż żezłów, mężczyzna, król meczej, imperator. Ja powiem tak, mężczyzna teraz można powiedzieć, że rośnie do tego, że on może, ty jego znasz możliwo, albo poznasz jako mężczyzna, który przyjdzie do ciebie to, że ty mu bardzo spodoba się jako partnerka taka na jeden raz, można powiedzieć. Później on pokaże jednak, że ty pokażesz mu, że nie, słuchaj, ja nie jestem dla jednej nocy. I on później będzie troszeczkę taki niezadowolony, ale to przyjdzie mężczyzna, imperator.
który pokaże Tobie, że on naprawdę jest dla Ciebie. Chociaż tutaj jakby może być trzy mężczyzny, <laughs> też tak może być, że poznasz trzy mężczyzny i trzy będą, i musisz będzie wybierać. No mi wydaje się, że tak jak po tym kartom, że to będzie szczera miłość, że to jeden mężczyzna, który po prostu taki mądry, mądrzejszy i jeszcze mądrzejszy, że to po prostu on rośnie duszewno, emocjonalnie i tak energetycznie. Temu nie ma co płakać, co było, to było, idziemy w nowe. Krok, rób i nie bój się.